Co tu robisz?
Robar mi powiedział, że się tu kręcicie. Chciałem sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Kręcimy? My? <laughs> A niech mnie. Ratujemy Robarowi zadek. Jemu, królestwu i całemu światu.
Poważnie? A konkretnie?
Rozwalamy tamte drzwi.
Tamte? Wyglądają całkiem solidnie.
Owszem. Idź do Miltena i przekaż mu, że nie wiem, jak to dziadostwo otworzyć. Oczywiście staram się, ale czarno to widzę.
Pójdę do Miltena i z nim porozmawiam.
Dobra. Przejdź kilka kroków wzdłuż okopu, a go znajdziesz.
A tak poważnie, co tu się wyprawia?
Demon, którego przegnałeś z umysłu Robara, zawisł nad Setarrif. Etorn szósty odprawił jakiś przeklęty obrzęd, dzięki któremu zdołał przyzwać demona do siebie. Na początku nad nim panował i zmuszał go do walki przeciwko naszym wojskom. Lecz potem demon się wyzwolił i zwrócił przeciw Etornowi i Setarrif.
Gdzie jest teraz demon?
Z tego, co słyszałem, schronił się we wnętrzu Góry Białookiej i sprawił, że ta plunęła ogniem. Cóż, może to tylko pogłoski, a wulkan sam zwyczajnie wybuchł. Ale ponoć demon siedzi w środku wulkanu i stamtąd unosi się aura jego niegodziwości, która wypacza ludzi i zwierzęta.
Zauważyłem. A co te drzwi mają wspólnego z demonem?
To wejście do świątyni grobowej setarifskiej dynastii królewskiej. Ponoć znajdują się tam jakieś boskie artefakty, broń, amulety i tym podobne. Mają pomóc w wygnaniu demona.
Skąd wiesz?
Tak twierdzi Milten. Zbadał inskrypcję na jakimś prastarym kamiennym bloku. Jak chcesz, możesz z nim pogadać i przekazać, że nie wiem, jak otworzyć te drzwi.
Gdzie pozostali?
Lester i Gorn załatwiają coś dla Miltena, a Zira jest razem z Lee.
A co z lordem Hagenem?
Ma kwaterę w obserwatorium na wschód stąd. Walka o miasto całkiem go pochłania. Z marną garstką paladynów usiłuje zająć miasto. I całymi dniami kłóci się z Lee, który chce paktować, żeby wespół z Setarrifczykami walczyć z demonem i jego pomiotem.
Czyli paladyni nie robią nic, by przepędzić demona?
Ależ robią, walczą na wszystkich frontach, ale niewielu ich już zostało. Hagen twierdzi, że Innos daje im siłę i nie pozwala się poddać. Przekonamy się, czy to prawda.